No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone na moim kanale. Dzisiaj, 12 maja, wracamy w końcu do analizy, tudzież komentarza do rozgrywki losowego gracza. Dzisiaj tym losowym graczem będzie mój widz, bo dzisiaj przeanalizujemy sobie gameplay widza. Rako wrzucił film na YouTube z hashtagiem GoldzorAnaliza, czyli z głównym jakby wymogiem, żeby móc w ogóle trafić do tej serii. Sprawdziłem mniej więcej na końcu, ile było fragów, a nie jest źle, szału nie ma, ale mam nadzieję, że dzisiejsza analiza, tudzież komentarz pomoże chociażby Rako bądź jego ziomkom, bo tutaj będziemy oglądali czwórki, być może w podejmowaniu lepszych decyzji w przyszłości, a my mam nadzieję, że miło spędzimy te prawie 26 minut wspólnie, bo właśnie już teraz zaczynam analizę, tudzież komentarz, bo dużo osób narzeka, że tutaj z analizy wcale nie ma aż tak dużo rzeczy, zgadzam się. Częściej komentuję niż analizuję, ale nie oczekujcie, że na żywo będę w stanie wszystko dokładnie przeanalizować. Ta seria ma też dostarczać rozrywkę i wydaje mi się, że tak właśnie jest. A staram się też oczywiście merytorycznie czasami niektóre rzeczy przekazać. No dobrze, jeżeli tą serię lubicie, zostawcie proszę już teraz łapkę w górę. Widzimy tutaj lądowanie na milicji niedaleko Military Base. To dosyć niepopularne miejsce do lądowania, tym bardziej, że tutaj żadnego kontraktu chłopaki nie mieli, więc no, nie wiem czemu tutaj, możecie dać znać, chłopaki Rako, jeżeli ktoś z was ogląda, dlaczego akurat tutaj, czy to było losowe, czy na przykład lubicie tutaj lądować, no ale raczej najlepszym zawsze miejscem do lądowania jest tam, gdzie oznaczycie sobie kontrakt, chyba że jest takie miejsce jak Superstore, obecnie Factory, gdzie po prostu zawsze wiecie, że ktoś ląduje i wiecie, że będą tam pojedynki, jak zwał, tak zwał, wiecie, o co chodzi. No tutaj po prostu najprawdopodobniej nie będą w stanie nawet zdobyć gotówki na zrzut, a jak dobrze wiemy, bardzo ważne jest to, żeby jak najszybciej ten zrzut w meczu kupić. Wypada tutaj LC10 ze skrzynki. Rako gra zdecydowanie... A nie, czekajcie, to jest chyba gameplay z... Sam nie wiem, z czego to jest gameplay. Gra na myszce i klawiaturze, ale FOV wydaje mi się potwornie niskie, więc mam jakieś przypuszczenia, że to może być PS5 i gra po prostu na myszce i klawiaturze na PS5. Z drugiej strony gameplay został wrzucony w 4K, ale mógł... Nie wiem, Rako, daj znać, stary, ale twoje FOV wygląda tutaj na bardzo niskie, więc No, pierwsza taka rzecz, którą widzę, to polecałbym, jeżeli oczywiście masz taką możliwość, jeżeli grasz na PC, zwiększ FOV na około 100, 110, od takich wartości zaczynaj. Uwierz mi, zaprocentuje to w przyszłości. Gdy tylko przyzwyczaisz się do gry, no wtedy po prostu masz szersze pole widzenia, jak sama nazwa wskazuje, więcej widzisz i też wizualnie wydaje się, że szybciej biegasz, co jest to oczywiście tylko wizualnym efektem, bo biegasz z taką samą prędkością jak na niższym FOV, no ale ogólnie gra wygląda tak płynniej i po prostu lepiej. Także to jest taka pierwsza uwaga. No i tutaj wydaje mi się, że na pewno jest grane na jakimś 80 FOV, bo no to na pewno nie jest 100 FOV. Także no i jestem bardzo ciekaw, czy to jest z PC-ta gameplay, czy z PS5. Nie mam zielonego pojęcia. Przejdźmy może do jakiejś akcji, bo tutaj jak widzicie chłopaki stracili już ile czasu? 3 minuty. 3 minuty na niczym tak naprawdę. Zebrali, nawet nie zebrali 10 tysięcy wszyscy razem. No i to jest właśnie ten minus lądowania w takich miejscach, czyli odradzam po prostu lądowanie w takich miejscówkach, no gdzie tak naprawdę jedynym plusem takiej miejscówki jest to, że najprawdopodobniej nie zginiecie w pierwszych minutach meczu, bo nie będzie tutaj po prostu pojedynków. Widzą wrogów pod nimi, więc oni mają dużo lepszą sytuację od nich, ale nie mają broni do podejmowania takiego pojedynku, więc bez sensu byłoby tutaj ostrzeliwywanie ich, bo tylko zdradziliby swoją pozycję. Także bardzo dobrze, że tutaj żaden z nich nie zdradził swojej pozycji, strzelając do nich. Oni się teraz z kimś strzelają, do Helki prawdopodobnie strzelają, którą widzimy teraz na minimapie. A chłopaki uzbierali w końcu na zrzut, więc będą się mogli w końcu przetransportować i ten zrzut kupić, ale jak widzicie zdecydowanie za dużo czasu to trwało i tak naprawdę lądując w takim miejscu z góry skazujecie się na to, że zbyt wielu fragów w tym meczu najprawdopodobniej nie zdobędziecie. Ja wiem, że nie każdemu zależy na tym, żeby nie wiadomo ile fragów robić, niektórzy grają stricte pod wina, ale gdyby tutaj chłopaki chcieli grać stricte pod wina, no to jednak kontrakty dużo bardzo pomagają jakby w osiąganiu zwycięstw, chociażby kontrakt zwiad, który zdradza nam oczywiście przyszłe strefy. Także no tutaj jakby nie jestem jeszcze w stanie rozczytać planów tutaj drużyny, bo tutaj grają wszyscy czwórką znajomych, także to nie są losowe czwórki. No ale mają zrzut. Zobaczymy, jaki wybór będzie tutaj broni u Rako, bo to perspektywę Rako oglądamy. I mamy tutaj Maka 10 oraz CR56 AMAXa. Gameplay jest z początku maja, więc to jest jeszcze gameplay sprzed nerfa AMAXa, co nie zmienia faktu, że nawet gdyby to był gameplay z wczoraj, to AMAX dalej jest jedną z najlepszych broni w grze, więc to akurat niewiele zmienia. No Maczek już nie jest najlepszym PM-em w grze, ale dalej jest bronią, którą można spokojnie pojedynki podejmować. No i teraz jest ta sama sytuacja co wtedy, czyli dalej są ci przeciwnicy na tej samej miejscówce, nawet ktoś tam zginął z tych przeciwników, bo widzimy jedno ciało, ale oni nie mają tutaj, znaczy inaczej, mają już w końcu bronię, którymi mogą lepiej taki pojedynek podjąć. No ale w międzyczasie widzę, że tutaj Czoklet. <laughs> Fioletowy. Mówmy po kolorach. Fioletowy zdobył jakiegoś fraga. Nie wiem, skąd tam się jakiś koleś wziął, ale frag był. Rako jednak bardzo mocno skupia się tutaj na tym rywalu. Teraz zdradził swoją pozycję. Pociski smugowe jeszcze bardziej zdradzają pozycję, o tym musicie pamiętać. No nie, tam już nikogo nie ma. O, tam przeciwnik ma snajperkę, więc teraz Rako nie powinien pikować, bo jednak jest na straconej pozycji teraz przy pojedynku ze snajperką, ale tamci przeciwnicy nie wyglądają na zbytnio ogarniętych, bo cały czas biegają w taki sposób, że łatwo jest ich ostrzelać. Mimo że AMAX jest bardzo mocną bronią, no to jednak na taki dystans, nie na otwartym terenie, bo tam mają osłonę, no jednak ciężko będzie powalić kolesia. Także troszkę ten pojedynek jest bezsensowny, tym bardziej tak długie siedzenie w oknie, mając opartą broń, widział teraz kolesia po lewej, nie zauważył go Rako. No jakby sam się prosi o jakąś snajpę od snajpera, którego po prostu nie widzi. O, jak na przykład teraz. Dokładnie tak. Zbyt długie siedzenie w jednej miejscówce kosztowało ich to, że ktoś im w końcu wjechał na plecy. Tak się zawsze dzieje. Zawsze musicie mieć z tyłu głowy to, że jeżeli siedzicie w jednym miejscu dłużej, nie macie duchów albo strzelacie, słychać was, to musicie się spodziewać ludzi po prostu, którzy będą wam chcieli wejść na plecy. I zawsze trzeba co jakiś czas te plecy sprawdzać, no chyba że macie atut alarm, który oczywiście w takim wypadku, o ile przeciwnicy nie mają atutu zimnokrwisty, poinformuje was o tym, że ktoś do was celuje z pleców. A tutaj bardzo ciężka sytuacja. Tak to się musiało skończyć. Fatalna pozycja w przewadze liczebnej przeciwnicy i cała czwórka ląduje w gułagu. Okej, no to zobaczmy, jak Rako sobie poradzi w gułagu. Jeden teammate sobie nie poradził, drugi poradził, więc fajnie, gdyby Rako wygrał ten pojedynek, wtedy dużo łatwiej zawsze wrócić do meczu. Nasłuchuje przeciwnika, bardzo pasywny gułag w wykonaniu Rako. Ja kompletnie nic nie słyszę. Okej, poleciała C4. Słyszy teraz kolesia z prawej strony. O, dużo problemów było, ale ten drop shot uratował dupę tutaj. Mimo wszystko uratował dupę. No i mamy drugiego fraga, mamy powrót na mapę i 2 z 4 żyje, więc w takim wypadku mają teraz zrzut, także to jest fajna sprawa. Natomiast według mnie, a nie, mają tutaj traka, więc moją taktyką teraz byłoby wzięcie traka, wzięcie broni, a następnie wykonanie jakiegoś kontraktu, chociażby dostawy, coś takiego, żeby przywrócić oczywiście teammate'a, ewentualnie oczywiście zlutowanie jakiegoś miejsca. No ale trak tutaj bardzo im pomoże jednak się obronić albo uciec od ewentualnych pojedynków. Gdyby tutaj nie chcieli takowych podejmować. Ten sam zestaw broni wzięty, czyli sprinter, wzmocnienie oraz maczek z CR56 Maxem. O, gotóweczka wypadła. No to mają już na... O, RP gdzieś poleciał. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Dlatego teraz ten trak jest o tyle ważny, że można nim uciec.
Z takiej beznadziejnej sytuacji. Okej, Rako jednak wychodzi na dach, nie wie dokładnie, skąd poleciała, teraz widzi kolesia na otwartym terenie, prosty frag. Okej, koleś był sam na jego szczęście, także udało mu się, niedobity został jego teammate, także no wyszli z tego obronną ręką. Duże szczęście, że tutaj był tylko jeden przeciwnik, a nie cały team, bo wówczas byłoby bardzo ciężko z tej sytuacji wyjść, ale dlatego właśnie mówiłem o tym traku, że w momencie, gdy chcecie jak najszybciej przywrócić teammateów, gdy wracacie z gułagu, no pojazdy, szczególnie truck, dają wam dużo więcej możliwości obrony. No i tutaj Rako, jeżeli na przykład byłoby więcej wrogów, to dobrą taktyką byłoby po prostu wejść do traka i po prostu odjechać z tego miejsca, żeby po prostu przeżyć i utrzymać grę w dalszym ciągu w teamie. Okej, no hajsu akurat o dziwo na tej straży pożarnej było mnóstwo, bo jak widzicie, uzbierali oni tutaj ponad 9000 razem, także mają na dwóch teammateów, powinni się teraz do właśnie tego sklepu skierować. No i dzięki temu odrodzą właśnie dwóch teammateów i tak naprawdę wrócą absolutnie od nowa do gry, bo to będzie sytuacja bardzo dobra, tym bardziej, że dalej jest zrzut, więc teammateci będą mieli swoje bronie. No teraz tak jakby nie widzę sensu w tym granacie tutaj, który poleciał, no ale okej. Dobra, teammateci teraz będą lądowali oczywiście na zrzucie, także fajnie byłoby, gdyby któryś z nich, mam tutaj na myśli Rako oraz Cynę, którzy żyją najdłużej, patrzyli tam mniej więcej na ten zrzut, żeby ich obronić w razie czego, no ale tutaj nikt się tym nie zajął, ale wyszło na dobre, bo też nikt tam nie czyhał na ich teammateów. Natomiast zawsze warto gdzieś tam spojrzeć kątem oka, czy na pewno zrzut jest bezpieczny. Ewentualnie ci, którzy lądują oczywiście na zrzucie, też patrolują teren z góry, żeby ocenić, czy na pewno mogą na zrzucie lądować. Nigdy tak na ślepo nie lećcie, bo to często się kończy po prostu głupią śmiercią. No dobra, no to co? Mamy początek, inaczej, mamy od nowa kompletnie rozgrywkę, 3 fragi na koncie Rako. Nie wiem, ile mają teammateci, niedużo, na razie bardzo wolny gameplay. No ale to jest właśnie powód tego, że wylądowali w miejscówce, która nie dała im żadnych możliwości. No jakby to musiało tak wyglądać. To musi tak wyglądać przy lądowaniu w takich miejscach, gdzie nie ma ani kontraktu, ani wcale zagwarantowanej gotówki. Dopiero teraz tak naprawdę zaczynają na dobre ten mecz, bo mają swoje bronie. No i okej. Mieli wcześniej na BSP jeden team, teraz w końcu robią jakiś kontrakt, jest to lupa. Powinni sobie oznaczyć jakiś punkt. Dobra, ktoś oznaczył, mają team na downtown, mają też team w innym miejscu. No zobaczymy, których będą chcieli podjeżdżać, czy w ogóle będą chcieli podjeżdżać. Ale generalnie mam takie tutaj mieszane uczucia, bo wyglądają Rako i jego drużyna na graczy, którzy no preferują jednak pasywny styl rozgrywki, a kompletnie nie korzystają z rzeczy będących w grze, które im ułatwiają taki taki styl grania, które im po prostu ułatwiają osiąganie lepszych wyników. Mam tutaj na myśli chociażby te zwiady, które by im tutaj zdradziły kolejne strefy i wówczas można się oczywiście ustawić w bardzo mocnej tak zwanej power pozycji już w gotowej strefie i wtedy wyciągać ewentualnie przeciwników, którzy dopiero do tej strefy dobiegają. No a tutaj oni z tego kompletnie nie korzystają, teraz wykonali lupę, co jest oczywiście dobre, bo mają więcej gotówki, ale jak sami wiecie, no to na razie wygląda średnio w ich wykonaniu cały ten gameplay. Mamy tutaj cały team na burgeru, <laughs> język polski, trudna rzecz. Okej, no to był ciężki pojedynek, żeby zdobyć tego fraga. Broń zmautowana. Po raz kolejny bardzo długo pozostaje z opartą bronią w oknie Rako. To jest błąd, który się już któryś raz powtarza. W sensie nie ma w tym nic złego, żeby opierać broń, wręcz zachęcam do opierania broni, bo to daje ogromną przewagę. Natomiast no nie można aż tak długo siedzieć w jednej pozycji, tym bardziej gdy przeciwnicy wiedzą, skąd strzelasz. No jeżeli ktoś jest bardziej ogarnięty, to dostaniesz snajpę. Sprawa jasna. Teraz taki podjazd bez granatów do tych garaży i to musiało się tak skończyć. Trzeba korzystać z granatów, chociażby Rako ma dwa semteksy, które po rzuceniu tam. Okej, powalił dwóch wrogów, powinien teraz się schować za osłonę. No i teraz używa A, mają system trophy, okej, nieważne. Ale tu jest młyn. No i trzech wrogów powalił Rako. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, co tu się działo. Jeszcze w plecy dostał. Okej. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się działo. Strasznie dużo chaosu. Mieli system trophy przeciwnicy, więc to moje gadanie o granatach wcale by nie wyszło na dobre. No ale przynajmniej by wiedzieli wcześniej, że granaty nie mają sensu. No tak czy siak podjeżdżanie takiego garażu na takim otwartym terenie, że on tutaj jakby osoba podjeżdżająca ten garaż, jak widzicie, nie ma za bardzo osłony, no jest bardzo ryzykowne, jeżeli strzelasz słabo, albo przeciwników jest na przykład kilku w tym garażu jak teraz, no to najprawdopodobniej zginiesz, no bo po prostu nie ma gdzie uciec. Teraz fajny laser do typa na kładzie, który nie mam zielonego pojęcia co robił. Mamy siódmego fraga, mamy 54 osoby do końca. Okej. No chłopaki według mnie ewidentnie bawią się grą. Ja trochę zazdroszczę, bo ja podchodzę do gry trochę bardziej competitive, mimo że absolutnie competitive graczem nie jestem, ale ja tak bardzo do siebie biorę to, co się w grze dzieje, czyli no próbuję po prostu robić wszystko jak najlepiej i nie wybaczam sobie swoich błędów, denerwuję się na wszystko, a chłopaki cieszą się grą i to widać, że to nie są gracze, którzy grają w tę grę dziennie po 5 godzin, zresztą ja też tak nie gram, ale no, to już są kompletnie, wydaje mi się, niedzielni gracze, w cudzysłowie oczywiście niedzielni gracze, no po prostu grają mniej, grają stricte dla zabawy. Dlatego to wygląda tak, jak wygląda, ale widzę tutaj no dużo takich błędów, które spokojnie Rako może poprawić. Przede wszystkim TFOV, jeżeli to jest gra na PC-cie, W co w sumie chyba wątpię, bo nie ma w ogóle tych znaczników, nie odpalił sobie FPS-ów w lewym górnym rogu i tak dalej. Ale jeżeli jakimś cudem to jest gra na PC i ktokolwiek z was, kto teraz ogląda ten materiał, gra na PC i nie gra na wyższym FOV niż 80, to to jest pierwsza rzecz, jaką robicie, moi drodzy. Zwiększacie FOV na przynajmniej 100. I ewentualnie, jeżeli to wam jeszcze nie wystarcza, to próbujecie wyżej. Ja gram na 110, niektórzy nawet na 120. To daje ogromną przewagę. Mniej jakby widzicie, tak jakby mniej wyraźne są postacie, bo wszystko jest jakby dalej, szerzej, ale więcej widzicie też, dzięki temu, że oczywiście większy obszar pola widzenia macie. Natomiast no to jest rzecz raczej jasna i wydaje mi się, że każdy o tym wie. A teraz troszkę niepotrzebne odpalenie martwej ciszy, bo tutaj zbyt daleko był przeciwników, żeby to jakoś wykorzystać. No i też może poszło jakieś fake info, że cały team, ale jeżeli nie poszło takie info, no to jeżeli to był jeden wróg, to będąc w czterech żywych odpalać martwą ciszę na jednego kolesia, to się troszkę mija z celem.
Oznaczam kontrakt zlecenie.
Okej, oznaczyli sobie w końcu bounty. No chłopaki, chłopaki, dawać jakiś podjazd. Chcę zobaczyć podjazd, jakiś taki porządny w waszym wykonaniu. Okej, ktoś zespotował wrogów, ale to jest daleko, tam sobie zrzut wzięli, to nawet nie ma co się przejmować. Mają na BSP selfów, tylko jedna osoba ma selfa w teamie, więc teraz powinna być decyzja, czy kupujemy BSP, czy selfy. Tutaj jakby nie ma dobra i zła, jest albo to, albo to. Nie ma lepszej i gorszej opcji. Jeżeli zależy im na fragach, to oczywiście BSP. Jeżeli nie, no to oczywiście selfy, bo selfy naprawdę, naprawdę ratują dupę. No i w tym wypadku Rako kupuje selfa, wystarczy na... W zasadzie wszyscy mogą mieć w tym momencie selfa w drużynie, więc zobaczmy, czy tak zrobią tutaj jego teammateci. Nie. Fioletowy kupił chyba BSP. Zobaczymy, co kupi turkusowy. <laughs> Kupi coś? Halo, panie turkusowy. Kupił coś, ale to też nie jest self. Także no tutaj mają dwa BSP, mają dwa selfy, okej, nie ma w tym nic złego. Stoją jednak w takiej pozycji, którą jest bardzo łatwo podjechać przez innych wrogów.
Wyznaczonego punktu.
I bardzo mocno opierają się na wiedzy z BSP, a przecież tutaj duchy ewentualnie byłyby ich w stanie podjechać, no ale okej. W końcu zmieniają miejscówkę, no i co, będą próbowali podjechać ten team, w którym widzieli przed chwilą zrzut zaopatrzenia. Jeżeli tak, to jest ciężki podjazd, bo tam jest otwarty teren, ale tam bodajże zamyka się strefa zaraz na płycie lotniska, więc oni na pewno muszą pójść w ich stronę. Więc gdyby odpowiednio wcześniej zajęli chociażby właśnie tą taką mini wyspę na płycie lotniska, wiecie, o co mi chodzi, no to to jest fajna pozycja, żeby przytrzymać wrogów w gazie i po prostu zdobyć łatwe fragi.
Z drugiej strony też ciężka pozycja, jeżeli ktoś by was przytrzymał na przykład z tej straży pożarnej, która ma wgląd na to miejsce, także no, to nie jest aż taka super miejscówka bez pojazdu, żeby uciec i zmienić miejscówkę. No więc w sumie siedzieć tutaj ma to jakiś sens. O, zespotował teraz wroga Rako. Ma to jakiś sens, natomiast nie wiem, co patrzą jego teammateci, więc ciężko mi powiedzieć, czy oni dobrze tutaj rozkładają siły, czy na pewno patrolują dobrze teren. No tam jest przynajmniej jedna osoba, a w zasadzie więcej, bo było też słychać strzały. Więc mogą mocno przypuszczać, że tam jest jakiś team. Strzelają się z nimi, no kasetówka poszła. Idiotyczne zachowanie ze strony wrogów, bo no taka kasetówka, gdy nikogo nie powalili, no to raczej nikogo nie powali. Także zmarnowana kasetówka przez wrogów. Powinni sobie teraz pooznaczać tych wrogów, których widzą. Czyli jest ich czterech, przynajmniej trzy tutaj powinny pójść marki w te miejsca, gdzie pokazały się kropki, bo zaraz o tym zapomną, gdzie to było, a tak to mieliby już jakąś informację na przyszłość, z której strony mogą się spodziewać wrogów, bo oczywiście to, że oni tam będą za 5 minut, to tego nikt nie wie, no ale przynajmniej mogą się spodziewać wrogów z tamtej strony, więc powinni sobie to pooznaczać. Widzę, że tam jeden mark poszedł właśnie od Rako, także fajnie, ale więcej marków nie poszło i to już jest taka rzecz, że opierają się na tym, że będą pamiętali, ale to nigdy nie działa. No bardzo pasywny mecz w wykonaniu chłopaków. Niewiele się dzieje, no mam nadzieję, że chociaż wygrają ten mecz tak grając. Tutaj prawdopodobnie jest jedna osoba na tym traku. Gdyby mu wszyscy dali laser, to zniszczą traka. No ale jeżeli laser da tylko Rako, no to nie ma sensu, traci tylko amunicję. Powinni się tutaj po prostu skumulować siły na tego traka i by strzelając w niego wszyscy razem, by go zniszczyli w kilkanaście sekund. I wtedy ewentualnie tą koronę można podjechać. Nie dość, że darmowy frag, to jeszcze dużo gotówki, bo za koronę się dużo gotówki dostaje. No ale nie wyszło. Nie wyszło. No sprawdzanie czujnikiem pulsu nie ma sensu, bo tutaj nikogo nie było przed chwilą na BSP.
Wrogi piechur na patrolu.
Ta koronka sobie dalej jeździ. Są w środku strefy. Nie jest to wymarzona pozycja, bo tutaj są wyższe budynki od nich, chociażby te budynki tutaj na airporcie, te hangary i tak dalej, dalej. Więc ja bym ewentualnie proponował zająć któryś z tych budynków, dach, półpiętro, tym bardziej, że teraz tam jest więcej okien niż na starej mapie. No będąc tutaj, no nie jest źle, ale wcale nie mają takiej super power pozycji. O, teraz widzi tym wroga na tym, zobacz.
Ten koleś go nie widział? No nie wierzę. <laughs> Nie widział i nie słyszał? Nieprawdopodobne. O, ląduje typ. Przed nimi poszedł Mark. Wreszcie coś zaczyna się dziać. Zmieniają dynamicznie pozycję. Okej, udało się tutaj zabić kolejnego wroga. W takim momencie, gdy macie dwa killstreaki na ziemi, warto puścić gdziekolwiek ten drugi, żeby tylko go wykorzystać, żeby wrogowie go oczywiście nie podnieśli. Teraz dobre wykorzystanie martwej ciszy. Na pewno tutaj nie mieli informacji, ilu jest wrogów. Usłyszał kroki Rako, użył martwej ciszy, dzięki temu miał przewagę nad wrogiem. Okej. 9 fragów. 18 osób do końca, to już mamy endgame totalny. To jest prawdopodobnie koronka na ich plecach. Czyli ten koleś, który jeździł... A nie, to nie jest ten koleś. Czyli tu jest prawdopodobnie kilka teamów. No teraz ciekawa kasetówka poszła. Może to wyjdzie, może to wyjdzie. Myślałem, że koleś trakiem ewentualnie wjedzie pod tą kasetówkę. O! O! O, widzicie? Zadziałało, zadziałało. Jeszcze jednego zabił tą... What the fuck? Powchodzili w tą kasetówkę. Nie wiem, czy nie mieli informacji wrogowie, ale powchodzili w tą kasetówkę tam wszyscy prawie. No nie ma sensu teraz używać nalotu. Taki nalot warto trzymać na już taką naprawdę końcową sytuację. Chociażby do dobicia wroga, do dania sobie możliwości zmienienia pozycji. Jeżeli ktoś was gdzieś zatrzyma za jakimś kamieniem, to wtedy puszczacie na kogoś nalot i macie tę chwilę, żeby zmienić pozycję, no bo on będzie musiał się obrócić do was plecami albo wybiec za osłony, cokolwiek, rozumiecie? No teraz ten nalot był po prostu bezsensowny. Tam teammateci wyczyścili tego gościa, który tam spuszował. Rozdzielili się teraz mocno tutaj widzę, więc to jest takie... No nie tyle co ryzykowne, co po prostu danie sobie szansy na więcej fragów w tym endgame'ie, ale no w sumie też jest ryzykowne, no właśnie, bo jeżeli ktoś zostanie powalony i tam przypadkiem natknęliby się na pełny team, no to trzeba jednak ogarniać giereczkę, żeby wygrać 2 na 4, a teraz dostał ogromny laser właśnie z tych budynków, o których mówiłem. Na ich szczęście strefa jest tutaj przy nich, więc to oni mogą trzymać pozycję. Ja nie wierzę, że oni przegrają ten mecz, mając taką pozycję. No to jest w sumie teraz idealna strefa dla nich. Jedyne, co muszą patrzeć, to właśnie prawo i lewo. Tutaj nie poszło info o tym kolesiu, albo nie wiem, skąd się wziął ten koleś tam. Ale duże kłopoty teraz mają chłopaki. Podnoszą się w tej sytuacji. Okej, że to wyszło, jestem w szoku. Tamten koleś chyba... Tamten koleś, który go powalił teraz, to chyba nie za bardzo... W sensie on jest tam sam. To już na pewno.
Okej, ładnie teraz wyhaczył wroga Rakon. No i dobra, no i mają 4 na 1. 4 na 1 mają i jest tutaj zabicie. Wygrywają meczyk, gratulacje. Mocno pasywnie cały mecz. Głównym powodem tego jest to, co mówiłem na początku, wylądowanie w fatalnym według mnie miejscu. Oczywiście to było bezpieczne miejsce do lądowania, pod takim względem, że nikt was tam nie zabił od razu po wylądowaniu. Ale wydaje mi się, że fajnie byłoby się sprawdzić w jakimś bardziej hot miejscu, żeby troszkę więcej dynamiki tej rozgrywce dodać. Rako miał najwięcej fragów, 12, teammateci tam łącznie chyba mieli właśnie też około 12 fragów. No okej, no ja bardzo dziękuję za analizę, dziękuję za tę jakość, bo w 4K jeszcze analizy nikt nie wrzucił i bardzo miło się to oglądało. Niestety nie mam informacji, czy to jest z PS5, czy z PC-ta. Jeżeli z PC-ta, to Rako FOV zmieniasz od teraz, od razu. Grasz na wyższym FOV, to ci na pewno, stary, pomoże. Jeżeli PS5, to czekamy oczywiście na update, który pozwoli zmieniać to FOV na konsolach. No a tak czy siak, mam nadzieję, że coś z tego odcinka wyniosłeś i wyniesiecie, widzowie, moi drodzy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, a ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia już jutro. Mówi Goldzor. Na razie.